Pewnie zastanawiasz się, co motywuje ludzi do działania. To coś innego, coś wyjątkowego. Ta mała część głęboko w człowieku, która uparcie chce, by stawał się coraz lepszy. Nieuzasadnione uczucie, które przyciąga, daje satysfakcję i poczucie wolności. To coś, co uskrzydla. Do niektórych umiejętności dochodzi się latami, jednak czasem na swej drodze spotkasz człowieka, który poprowadzi cię właściwą ścieżką. To on wskaże ci odpowiednie drzwi. Ale pamiętaj, że to ty musisz przez nie przejść.